Dzień dobry, dzień dobry, kochane farmazonki. Witam Was serdecznie z raju, kochani. Z raju na ziemi, w mojej okolicy. Ten, kto by tego nie docenił, kochani, to, to jest dziwny. Patrzcie na to. Patrzcie na to. Patrzcie na to. Patrzcie na to. <laughs> O! Idzie piesek. Muszę reagować. A! Ej, chodźcie. Akurat w środku filmu. Poczekajcie. Jakiś taki śliczny piesek bez nóżki. Tam chyba wziął z odzysku. Bardzo dobrze. Kochani, witam Was serdecznie na nowym odcinku kanału Farmazony. Yy, tych, co już mnie znają i kochają i lubią, serdecznie pozdrawiam, ale również pozdrawiam, yy, kochani, wszystkich nowych widzów, którzy zechcą dołączyć do naszego klubu Farmazonów. Yy, takiego sympatycznego kanału, który prowadzę, kochani. Yy, na początku yy, tradycyjnie zapraszam wszystkich do farmazonkowego Vinteda, który wspiera ten kanał i pomaga wymieniać się energetycznie pomiędzy mną a moimi kochanymi widzami. Czekajcie. Dziękuję wszystkim, kochani, za ee, zakupy. Dziękuję. Dzisiaj mam dla Was taki do e, zareklamowania świetny produkt, naprawdę świetny. Zrobię to szybko, bo nie o tym chciałam mówić, ale z czegoś trzeba żyć, kochani. <laughs> Szampon kawowy polecam Wam, tam dzisiaj wstawiłam. Do włosków, na wypadające, do wypadających włosów. dziewięćdziesiąt siedem procent składników pochodzenia naturalnego, bez silikonów, wegański, z właśnie z kininą i kofeino, kofeinowym ekstraktem. Także polecam, mega pięknie pachnie. Dzisiaj już kilka sztuk się sprzedało. Polecam Wam, jeszcze jest. I również, tylko nie wiem, czy znajdę, <laughs> bo sobie wrzuciłam głęboko. Również do włosków, żeby wyrastały nowe, kochani, ekstrakt z kawy, taki wodno-glicerynowy, którym sobie można nacierać tutaj nasadę włosów, żeby wyrastały te baby hairy. Można to połączyć też z jakimś olejkiem sympatycznym. No. To koniec, kochani. I dzisiejszy temat jest mianowicie taki, Kontynuacja mojego, <laughs> mojego, kochani, filmu pod tytułem Przestań się uśmiechać. To teraz mam taki odcinek numer dwa, podobny. Przestań rozmawiać z kimś lub ze wszystkimi, którzy cię zaczepiają, tak? Czy to jest, kochani, jakiś żul sprzed sklepu, czy jakaś babcia, która szuka atencji, bo nie wszystkie są takie starsze panie, niektóre są miłe i takie szczere, a niektóre wybitnie szukają atencji. Czy też niestety bardzo dużo ludzi obłąkanych chodzi i jestem tego świadkiem, będąc tutaj w centrum, i po prostu zaczepia co drugą osobę o coś tam. Jeździ taka pani na rowerze, zaczepia głównie nastolatki i nastolatków i wdaje się z nimi w rozmowę i zanim oni ogarną, o co, o co chodzi, no to chwilę im zajmuje i troszkę ona ich energii jednak weźmie. Także nie musisz podejmować interakcji ze, ze wszystkimi osobami, które cię zaczepiają. Czy yy, cię zagadują w sklepie, czy tak jak ja mm, zawsze jestem zagadywana o pieski, czy ty krytykowana o wózek, w którym je y, wożę, bo y, wieśniacy w Polsce nie rozumieją, że mogą być wózki dla, y, dla psów, nie? No w Niemczech czy gdzieś tam w Japonii, czy <laughs> gdziekolwiek to nie jest żadną rewelacją. Wozi się w takich wózkach zwierzątka, wozi się dzieci yy, i one są czasami bardzo takie duże, wozi się różne zabawki i się ciąg, ciągną matki, bo im po prostu jest zwyczajniej yy, lżej, tak? Tak samo mi z dwoma pieskami lżej jest pojechać wózkiem i wystawić ich <clears throat> na trawę, gdzie, yy, gdzie sobie wtedy pochodzą i yy, unikną może jakby szli tak cały czas jakiegoś kleszcza, tak? No ale tutaj cały czas jestem postrzegana <laughs> jako jakiś ewenement, jakaś atrakcja <clears throat> pozytywna bądź negatywna, że mam wózek dla psów. No, także daruj sobie, ko- kochany, kochana, wszystkie interakcje. Nawet jak ktoś cię zaczepia w piekarni, stojąc w kolejce i coś do ciebie gada, to wcale nie musisz reagować. Nie musisz oddawać swojej energii temu, komu nie chcesz oddawać. Możesz tylko spojrzeć tak z ukosa i to wystarczy.
No. Wszystko się rozbija, kochani, o naszą uwagę, o naszą energię. A my ją chcemy zachować dla siebie. W związku z czym nie reagujmy. Bądźmy w swoim świecie wewnętrznym, w swoim jakimś miłym toku myślowym. Nie dajmy przeszkodzić w tym, żeby, że spędza, spędzamy fajny dzień innym, mniej zadowolonym z życia. Kocham Was i buziaczki. Miłego dzionka.